Jadę właśnie na umówione spotkanie na jazdę testową nową chińską, cudowną elektryczną produkcją, czyli XPENG G trzy. W pierwszej kolejności auto wypuszczone na rynek norweski. Zobaczymy, co to auto potrafi. Już nie mogę się doczekać. No to jesteśmy w środku XPENGa G trzy.
Hi there.
O, widać.
This function is not supported.
Więc no zobaczmy, jakie są wrażenia z jazdy. Więc jedziemy wersją, w Norwegii będą dostępne dwie wersje wyposażenia.
Standard i premium bodajże. Różnica między tymi dwoma jest taka, że wersja premium ma kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni dodatkową na dachu, dzięki której możemy oglądać jeszcze dookoła wszystko, co się dzieje tam razem z nagrywaniem. Skórzane fotele, te tutaj to są z ekoskóry, plus wentylacja foteli. Taka jest różnica. Cenowo to chyba około trzydziestu tysięcy koron więcej. Eee, jeżeli chodzi o jakość plastików, nie jest źle, nie jest źle. W aucie jest trochę głośno, no ale zobaczymy, co będzie dalej. E, Norwegia jest pierwszym krajem na świecie, w którym oprócz Chin będzie sprzedawany ten samochód. Jeżeli chodzi o warunki gwarancji, pięć lat gwarancji bez limitu kilometrów, osiem lat gwarancji na silnik i baterię, albo sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. W tej wersji tutaj mamy kamerę w słupku A. Oczywiście na rynek norweski, europejski ta kamera raczej nie będzie dostępna, jest dostępna jedynie na rynek chiński. Kamera ta rozpoznaje twarz i ustawia fotele pod osobę, która jest zarejestrowana w aucie. Oczywiście można też do czterech miesięcy sprawdzić, kto jechał samochodem.